Moi drodzy, nie uwierzycie. Jest, jest wychodzone. Zobaczcie, leży. Cześć moi kochani, witam ponownie Was na moim kanale. Tym razem z takiego pola, jak widzicie. Była tutaj jakaś stara farma. Znalazłem trzy budynki ze starych map. Także warto przeszukać, zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to będzie pochodzone. Także co, widzimy się przy pierwszym dołeczku. No i mamy pierwszy dołeczek. Czysty sygnał jedenaście. Zobaczcie, moi drodzy, wychodzi takie coś. Nie wiem, co to jest. Jakaś blaszka. Może to być element od lampy naftowej. Tak przypuszczam. Albo jakaś mała korona. <laughs> Nie, ale tak poważnie. No, łap ostrość. Tak poważnie to jakiś chyba kawałek elementu od lampy naftowej. O, tak jak widzicie. Było to pewnie okrągłe, cieniutka blaszka. Także pierwszy dołek za nami. Lecimy do kolejnego. No i mamy dołek wykopany. Gdzieś tutaj jest w tej grudce. O, jest. Zobaczcie. Jest coś zielonego. Coś było zielonego. Ale co to było? Coś miało jakieś, jakieś wzorki. Czy to klamra? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak się ładnie patynka odbiła. Hmm. Sam jestem ciekaw, co to jest. Ale wygląda, że to jest stąd jeszcze. Z tych czasów, co stały te stare budynki. Spróbuję to oczyścić i zaraz się włączę. No i ja już wracam do Was po, po oczyszczeniu. Kurczę, nie chcę się złapać ostrości. Czekajcie chwilkę.
No, łap. O. Ja to już trochę obmyłem. Widać, jakiś ma tutaj szlaczek jakiś był. Nie wiem, może to być od klamry. Ale coś fajnego. Także jest drugi dołek. Powiem szczerze, że na razie mało sygnałów i mało śmieci. Konkretny drugi sygnał to jest ten, co wykopałem teraz. Także zobaczymy, co jeszcze dalej skrywa. No i zobaczcie, moi drodzy, co o tym świadczy. Co to było? Kto trafi, co tu się znajdowało? Jest odbicie po krążku, ale już wam mówię, co wyszło. Wyszedł guziczek. <laughs> Płaski, zwykły guzik. Zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. Tak to było. A tak jest teraz. Myślałem, że będzie monetka jakaś mniejsza. Sygnał był stały szesnaście. Ale jest guziczek, też dobrze. Lecimy dalej. No i cóż, moi drodzy, ja zmieniam miejscówkę. Na tamtym polu widzieliście, co wyszło. Tu jest naprzeciwko tego pola, jest następne pole. Tak jak widzicie, za mną jest trawa. Także pozwolonko jest tu, tu i tu, także można chodzić. Zobaczymy, co teraz wyjdzie. Żadnej monetki nie było. Wyszedł tylko guzik i te, te bodajże chyba od lampy. I tam coś jeszcze, nic nie ciekawego, także lecimy, zobaczymy, co tu będzie. No i pierwszy dołek z tego pola. I wyszło takie coś, zobaczcie, moi drodzy, z ołowiu. Z takim kwiatkiem. Od czego to by mogło być? Jakaś ozdoba czegoś na pewno. Nie mam zielonego pojęcia. Tu tak wygląda, jakby było zaokrąglone. Nie wiem. Nie będę zgadywał. Jak jakieś macie pomysły, to napiszcie w komentarzu. A ja nie przedłużając, lecę dalej. Do następnego. No i moi drodzy, jest, jest pierwsza, pierwsza, zobaczcie. Pierwsza pieczęć odbita od monetki. Jest monetka. Totalny zajazd. Nie wiem, co to będzie. O, to będzie nawet chyba. Może to być hibernia. Albo baba na wózku. Nie wiem, nie będę zgadywał. No ale monetka. Pierwsza z tego pola. Także jest super. Mam nadzieję, że jeszcze będą jakieś wychodzić. Oby tak dalej. Do następnego. No i mamy dołek wykopany. Podajmy to z wami na żywo. Znajduje się tutaj. Sygnał dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć. Zobaczmy, co kryje ta ziemia.
Raczej chyba nic nie będzie ciekawego. Ale czekajcie. O, jest coś. Co to? Kurczę, myślałem, że to będzie złoto. Bo się zaświeciło, powiem wam. Grubo. O kurde. A to jakiś amelinium chyba. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Urwane, zgniecione. Nie wiem. Zobaczcie. Taki samorodek złota. E, tam tylko taki samorodek. <laughs> Żeby to był samorodek złota, to już bym tu brykał do góry. Ale cóż, może się kiedy jeszcze znajdzie. Swoje trzeba wychodzić. Czasami fanciory wpadają jeden za drugim, a czasami chodzi się, chodzi, chodzi i za przeproszeniem wychodzi na wielkie G. <laughs> Także lecimy dalej, nie poddajemy się. No i zobaczcie, co tym razem wyszło. Coś widać było bardzo starego. W takiej zielonej, fajnej patynie. Nie wiem, czy przypadkiem to nie byłoby jakieś szydełko. Szydełko, nie szydełko. Kurczę, nie chcę złapać ostrości. O. Widzicie tutaj? Tak jakby to było od szydełkowania. Nie wiem, jakby ktoś wiedział, piszcie w komentarzach, bo to coś wygląda na ciekawego. Także mega kolejny strzał. Lecimy dalej. No i jesteśmy przy kolejnym dołku. Mamy już wykopany. Ja włączam pinpointer i patrzymy, co tu się znajduje. Sygnał dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Pewnie jakiś śmieć. Coś tutaj tych. Mamy coś. Co to mogło być? Wcześniej też znalazłem takie coś podobnego. Guzik? Chyba to był guzik. Ale gdzie tu jest uszko? Nie mam pojęcia. Ktoś by wiedział, co to jest, to dajcie znać, bo już wykopałem to drugie. Do kolejnego. No i mamy kolejny, kolejny dołek. Zobaczcie, moi drodzy. Jest. Leży tutaj sobie jeszcze w ziemi, pod skosem. Prawie na pionowo, ale sygnał był czyściutki. Nie przebijał nic. I podejmujemy i patrzymy, co to jest za monetka. Uuu. O kurde!
Ale piękna hibernia. Good money, następna. O kurde, ale strzał. No powiem wam, że się robi grubo. Dobra, włączę się jak obczyszczę, spróbuję troszeczkę obczyścić. No i zobaczcie, moi kochani, jaki piękny Georgius drugi. W jakim pięknym stanie. Calusieńka, fajna patynka, wszyściutko widać. Zobaczcie, jaka data. Zaraz wam pokażę, gdzie ona jest. Czekajcie chwilkę. A tutaj u góry. Spójrzcie, moi kochani. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty. Tak zwana Gun Money. Piękna hibernia. Wow, strzał. Piękny drugi dołek i mega, mega, mega stos. Coś pięknego. Lecimy dalej. No i mamy dołek wykopany. Sprawdzamy sygnał dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. O, jest, zobaczcie. Denar myśliwego. Ha! Dawno już nie miałem takiego czegoś, takiej znajdki. A wcześniej to wpadały jak głupie. No i jest. Myślałem, że będzie monetka, ale trudno. Do kolejnego dołeczka. No i mamy kolejny dołek. Sygnał dwadzieścia cztery stały. Przypuszczam, że to będzie monetka, a jak nie, to jakaś puszka. Coś tu jest, ale ziemia jest twarda, to, to tak jest zbita. Że powiem wam szczerze, że jest normalnie Sodoma i Gomora. To będzie w tej bryłce. Ciężko mi się jedną ręką rozwija. Mamy w tej bryłce. O, takie to są najlepsze rozpo-, rozpakunki. I jest monetka. Zobaczcie. Jest okrągłość w ładnym stanie. Zobaczcie, się ładnie odbiła. O, mamy dwadzieścia pi. dwadzieścia pi. Irlandzki P R L-ek. A który rocznik? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Pozdrawiamy rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Jest pierwsza kolejna moneta w takim dobrym stanie. Sygnał dwadzieścia cztery, tak jak mówiłem. Zobaczcie, jak tu się fajnie odbiła jeszcze patynka. Także jest, jest git. Do następnego dołeczka. Zobaczcie, tylko zasypałem tutaj dołek. Kolejny sygnał od tego dołku i jest wykopany już. szesnaście, siedemnaście. Nie wiadomo, czy to będzie moneta, ale zobaczymy i na żywo. Co my tu mamy?
Tu w tej bryłce jest. Zobaczcie. Jest kolejny irlandzki perelek. Ładnie schowany. Będzie mniejsza pewnie kwota, bo mniejszy sygnał. A nie, taki sam. Tylko co tym razem? O, łosoś! Jest łososik. A kto ostatnio znalazł łososia pięknego, srebrnego? Marcin z kanału Dream Hunter. Serdecznie zapraszam. Wpadajcie do niego na kanał. Też znalazł fajną ostatnią petardę, właśnie taką monetę srebrną. Srebrny łosoś. Który rocznik? siedemdziesiąty szósty. No, siedemdziesiąty szósty. Nie wiem, czy mam fanów, <laughs> fanów oglądających. Jak mam, to pozdrawiam serdecznie. A ja jeszcze tu pochodzę i zobaczę, może kolejna monetka będzie. Do kolejnego dołeczka. No i mamy ładną kolejną, zobaczcie, piękną hibernię. tysiąc sześćset trzydziesty dziewiąty rok. Mega strzał. Zobaczcie, w jakim stanie się zachowała. Ale przód to już jest w stanie tragicznym, ale tył jest coś pięknego. Super. Lecimy dalej. No i mamy kolejny dołek. Już jest wykopany, jest w tej bryłce. Sygnał był piętnaście szesnaście. O, już widzę, co jest chyba. Widzicie? Spójrzcie. Albo guzik, albo monetka. Jest guzik. Chyba. Guzik. Guziczek. Zwykły, płaski guziczek. Ops, poleciał. Dobra, lecimy dalej, powoli będziemy kończyć. Jeszcze pochodzimy tutaj kawałek i zbieramy się do domku. Coś tu pisze na tym guziku, ale ciężko stwierdzić co. Dobra, do kolejnego dołeczka. Moi drodzy, nie uwierzycie, jest, jest wychodzone. Zobaczcie, leży. Leży piękności moje. Jest sreberko. Jest sreberko. Kurwa mać, dzionek zaliczony. Coś pięknego. Ale to chyba był już bardziej przerobiony na Love Tokena, bo strasznie wytarty. Ale co to jest? Ciężko mi teraz stwierdzić. Dowiem się i wrzucę wam pogląd. Także jest, jest! O to chodzi. Właśnie w tym o to chodzi. Żeby chodzić, wychodzić sreberko.
Nie wierzę, jest petarda. Mega. Do kolejnego dołeczka. No i mamy kolejny dołek po tym pięknym sreberku. Sygnał szesnaście. Już jest wykopane. Zobaczymy. Podejmę to z wami. O, ciężko jedną ręką to wyciągać. Cokolwiek to by nie było, to jest tutaj. Już było chyba. Mamy to w bryłce. Coś pięknego. Takie bryłeczki są fajne. Już widzę, co to jest. Guzik. Nie. Papiak. Papiak od papy. Ostatnio właśnie oglądałem filmik, ktoś znalazł właśnie takie coś i się pytał, od czego to jest. Tylko nie pamiętam, na jakim kanale oglądałem. Papiak. Ale widać, że ma swoje lateńka. Także lecimy dalej. Jeszcze tu trochę pochodzę i, i się zbieramy. I się zbieramy do domu. Bo trzeba zjeść, trochę odpocząć, jutro do pracy. Dzionek jest zaliczony, sreberko wpadło, także jest mega. Jakby co, to do kolejnego. No i na koniec takiego dołka wyszedł taki guzik płaski. Widać, że też ma swoje lateńka. Także ja już powoli będę się zbierał do domku. Zobaczę jeszcze, będę szedł w stronę samochodu. A rusz widelec coś wpadnie. Jak wpadnie, to się włączę. A jak nie, to na pożegnaniu się włączę. Dobra, lecimy dalej. No i moi kochani, ja zakończyłem już na dzisiaj. Zebrałem się ze wszystkim. Pochowałem wszystko do samochodu. Upociłem się, bo powiem się szczerze, zrobiło gorąco. Ale dzionek zaliczony. Cieszę się, wpadło sreberko. Jestem mega zadowolony. Wpadło też parę monetek. Uważam, że było super. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jakiś komentarz dla zasięgu. I co? Widzimy się przy kolejnych filmikach. Trzymajcie się, kochani. Hej!